Drama na dziś. Szop włamał się do monopolowego i zaliczył game over. Kiedy pracownicy sklepu przyszli rano do roboty, zobaczyli mnóstwo rozbitych flaszek i kałuże alkoholu na podłodze. A winowajcę znaleźli chwilę potem, ponieważ spał w toalecie między kibelkiem a śmietnikiem. Ten zamaskowany bandyta został przyłapany przez monitoring jednego ze sklepów monopolowych w stanie Virginia w U S A. Szop Pracz został znaleziony w łazience sklepu po tym, jak opróżnił kilkanaście butelek z procentami. Sprawę skomentowała między innymi policjantka, która natrafiła na szopowego gangusa.
I did see his eyes going back and forth like a typical drunk person, uh, and he obviously could not stand up. Uh, he needed to lay down for a little bit in order to regain his consciousness.
Szop został zabrany na wytrzeźwiałkę do schroniska dla zwierząt, gdzie został zbadany również pod kątem obrażeń. To nietypowe zachowanie szopa może wiązać się z najnowszymi badaniami z Uniwersytetu w Arkansas, według których szopy zaczynają stawać się zwierzętami domowymi. W skrócie, szopy żyjące na obszarach miejskich w U S A zmieniają się fizycznie przez przebywanie wśród ludzi. Takie udomawianie zwierząt wiąże się z postępującymi przez setki lat zmianami fizycznymi, jak krótsze pyski, mniejsze głowy, co fachowo nazywa się domestykacją. A jak wykazały badania przeprowadzone na dwudziestu tysiącach szopów, te mieszkające w miastach mają krótsze pyski niż te żyjące na wsi. Mój piesek już się boi, że niedługo zastąpi go szop.